Białystok. Miasto, w którym urodziłem się po raz pierwszy w życiu. Robię materiał dokumentalny o moim mieście. A teraz pora na odczytanie otrzymanych od informatora wiadomości. Krótkie odniesienie do filmu Na kolanach masz klęczeć na wiejskim człowieku. Niedawno Konon opowiadał, że pieniądze na autobus do kuratorium pożyczył od babci, która miała emeryturę za oddaną państwu ziemię w Wilkowie, a dziś, że podprowadził mamie z jej schowka na bilon w maszynie do szycia. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym Konon miał dwanaście lat, a nie osiem, ale w kuratorium mówili do niego na pan. I kolejna wiadomość. Konon na kilkunastu filmach mówił, że choć wyjechał z rodziną z Wilkowa do Białegostoku mając dwanaście lat, to Kętrzyn zna jak swoją kieszeń, gdyż tam z ojcem od dzieciaka jeździł na miejscowy targ sprzedawać produkty rolne z ich gospodarstwa, ale lubił też chodzić po mieście, bo wszystko go interesowało. Zaś ojciec w tym czasie handlował. Dziwne jest jednak to, że ten tak świetnie znający Kętrzyn typ i od zawsze przypisujący mu położenie geograficzne na Warmii, nie zastanowił się, dlaczego w Kętrzynie znajdowała się wtedy, gdy tam mieszkał, siedziba starej mazurskiej fabryki drożdży, przemianowanej później na Mazurskie Centrum Zaopatrzenia Piekarnictwa, a także w Kętrzynie ma swoją siedzibę diecezja mazurska Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w R P na ulicy Zjazdowej piętnaście. W Kętrzynie działa także lokalna telewizja mazurska. Sami słyszycie, jak pasjonujące wydarzenia rozgrywają się na Szkolnej. Nie będę tego komentował, ale coś wam powiem. Jak będziecie wracać wieczorem z pracy i skopią was bezrobotne patusy, przyjrzyjcie się ich butom. Kupili je z zasiłków, na które zapierdalacie.